Rok 1982. Jakie ma blokady finansowe i przekonania i jaką ma lekcję karmiczną? Rok 1982 niesie wibrację 2, która uczy współpracy, cierpliwości i zaufania w relacjach. To czas, w którym przepływ finansowy pojawia się, gdy potrafisz współdziałać, a nie walczyć samodzielnie. Sukces przychodzi przez dyplomację, intuicję i umiejętność harmonii w relacjach biznesowych i osobistych. Cześć, nazywam się Katarzyna Atmaca i jestem hipnoterapeutką. Pracuję z podświadomością, rodem i blokadami energii, które zatrzymują przepływ na przykład pieniędzy w naszym życiu. Tworzę pełne portrety numerologiczne i astrologiczne, które pokazują, gdzie przepływ finansów jest zablokowany i jak go odblokować. Główne blokady roku 1982 jest to strach przed konfliktem, unikanie rozmów o pieniądzach lub negocjacjach, niezależność od opinii innych, trudność w podejmowaniu decyzji finansowych samodzielnie, brak pewności siebie w finansach, przekonanie, że samemu nie da się odnieść sukcesu, odkładanie decyzji i czekanie na zgodę lub aprobatę innych, ucieczka w marzenia zamiast działania, blokada realizacji potencjału finansowego. A co oznacza ta data finansowo? Osoby z rokiem 1982 mają potencjał do przyciągania pieniędzy przez współpracę, partnerstwa i intuicję. Największą blokadą jest jednak strach przed samodzielnym działaniem i nadmierne podporządkowanie się innym. Gdy te wzorce zostaną uwolnione, energia dwójki pozwala tworzyć stabilny przepływ finansowy w harmonii, przyciągając pieniądze i okazje dzięki relacjom i mądrej współpracy. A Ty, jaki masz rok urodzenia? Zostaw w komentarzu, a powiem Ci, jakie lekcje finansowe i blokady niesie Twoja data.